Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Oceaneers. I to jest demo takie, właśnie dostałem tutaj demko. Sprawdzałem na Steamie, to tak za bardzo dostępne nie jest. Ale ja mam szansę sobie w to pograć, więc jak najbardziej wypróbujemy sobie tę giereczkę. Dobrze, nowa gra. No i dobra, mamy naszą wyspę. Tak, tu mamy rozmowę. No dobra, mamy tutaj samouczek, zoom. Page up, page down. Kurczę, nie używałem tego guzika. A, dobra. A tu mamy też i scrollem to robić, no nie? Dobra, wsadem przesuwamy sobie ten. Left click, select. Dobra. Co to jest? Co nam to pokazuje? OK. Mamy wybrać charakter. Bierzemy ją. Tu mamy jej dane. O, kibelek. Picie, jedzenie i sen. Uśmiechnięta buźka, czyli wszystko jest git. No, a możemy mi przypisać jakieś narzędzie jeszcze, także jest spoko. Dobra. Chcemy dalej zrobić send. Chyba to jeszcze nie to. <laughs> Dobra, charakter. Czyli tutaj mamy rzeczy przypisane jakby do wszystkich. Do wszystkich naszych członków drużyny. Tutaj jest pasek czego? Surowców. Pasek pogody i progres jakiś. I przyciski przyspieszenia i takie tam rzeczy, no nie? Czyli możemy przyspieszać sobie czas, pauzować i no spoko, to jest fajna opcja. Tak, tutorial i historia, czyli tu jakaś fabułka też jest niby. I tutaj mamy dalsze jakieś rzeczy. Czyli co to jest? Tutorial. Czyli jak będę się gubił, mogę sobie tutaj kliknąć i... Aha. O, tutaj. I sobie wszystkie takie jakieś rzeczy poprzypominać. Dobra, mapę mamy pod M, tak? A nie mamy mapy, bo nie mamy tego. Expedition Station, coś tam. No, dobra. Czyli co, zaczynamy coś robić, nie? Mamy Beechwood from the Ocean. Mamy chyba to zebrać. Zbierzemy sobie te rzeczy. W sumie można wszystko pozbierać, nie? Pozbierać te kamienie, coś tam. Niech coś robią. O kurczę, rekin.
Jak się robi te stoły? Produkcja. A, tutaj, no i spoko. Stół do kraftowania. Gdzie by go postawić? No, może być tu. Ona poszła go robić? No i dobra. Niech go sobie tutaj tworzą. A, bo tu mamy, co nam potrzeba jest do tego. Coś możemy jeszcze wykraftować? Eksploracja, produkcja. Expedition Station. Ok. Survival. Łóżko. Ale też nie mamy przedmiotów. Jedzonko. Możemy zrobić ognisko. Do wody nic tu nie mamy. A to? O! Postawimy sobie. To jest oznaczenie terenu, w jakiej nasi survivorzy pracują. Można to powiększyć jakoś? Island Workpost Plus. O. No, czyli niech zostanie to w tej pozycji. <clears throat> No i dobra. Mamy zbudować tą do jedzenia ten cały skrzynkę. Potrzebujemy tych takich pałek. 4 sztuki, mamy 2. Czyli musimy to znaleźć gdzieś, nie? Dobra. Niech coś robią. Zaraz zobaczymy, co tu w ogóle można zrobić. O! Łopata. Jakiś pasek. Deski. To do tratwy coś. Lina. I skrzynka. Okej. A, bo potrzebujesz tej łopaty. Żeby zrobić łopatę. Dobra. No i co dalej? A. Aha, to trzeba najpierw kolejkę zrobić. Okej, rozumiem. Dobra, bo łopatka się będzie robić. Ty może pozbieraj jeszcze rzeczy. Rzeczy się przydadzą. Jakieś kamienie podnieść też. Wybuduj łóżko. Potrzebujemy linę, liście i tych pałek jeszcze więcej. A właśnie, tutaj linę można tutaj zrobić, nie?
A te liście skąd wziąć? Z tego harvest. Pozbierajmy to. Co to jest? A, narzędzia, że w tym pasku można przypisać narzędzia, tak? Potrzebuję stołu do narzędzi. Equip shovel. Kto będzie kopał? On będzie kopał. No i dobra. Mamy zrobioną. Dobra, musimy to zrobić jeszcze. 4 typaki. Skąd to wziąć? Kurczę, jak tu się ciemno zrobiło w ogóle. O, mogę zrobić ognisko. O, dobra, możemy zrobić łóżko. O, nie tak. Postawmy łóżko, niech tutaj sobie stoi łóżeczko. Ten jest zaznaczony, będzie to produkował. I to jedzenie. Oj. O, dzień drugi. Deszcz 17 stopni. O, tutaj też jest, a tak, pogoda jest. Był jakiś tip, ale nie przeczytałem. No to ty jak już jesteś w tej wodzie, to idź tutaj zbieraj. Nie ma tu rekinów przypadkiem? Nie ma, dobrze. Ło, tu pływają. Dobra. Na razie wszyscy są bezpieczni. Ten jakie przyspieszenie. Przez chwilę się przestraszyłem, że naszego tutaj, jak on się nazywa? Reda chyci. No, brakowało. Tuż, tuż. Właśnie tutaj, jeżeli chodzi o to oznaczenia tych naszych bohaterów, to mamy w jaki sposób mają się zachowywać, no nie? Że całkowicie my kontrolujemy ich poczynania. Częściowo, znaczy częściowo zajmują się sobą, kiedy nie są zajęci jakby. I ostatnia opcja to jest, że bohaterowie sami sobie wymyślają, co mają robić, no nie? Robią to, co im w tym momencie jest potrzeba, no nie? Dobra, idziemy, ten ma łopatę, to niech tutaj kopie. A ty, mój kolego, wspaniały, wybuduj tą skrzynkę. Ty widzę, że już jesteś... Co to jest? Blueprint. A, to blueprint był. No i spoko. Blueprint 314. No to ile tu jest blueprintów w ogóle? Szaleństwo jakieś, nie? No ale dobra, to mam ten research table.
Dobra, to mamy rozmówkę. Dobrze, to ty idź jeszcze tutaj to przeszukaj, póki te rekiny tam nie pływają. O, woda. Czyli będę mógł oczyszczać wodę. Czyli ze słonej wody będę robił słodką. No i git. Gdzie idziesz? Zaobserwujemy, co ona będzie robić, nie? A, nic. Dobra, tutaj jest to od wody, tak? Jak to się robi w ogóle? A, dobra, bo ja miałem zrobić to tutaj. Gdyby to można było postawić tak, żeby nie przeszkadzało. Dobra, niech będzie tu. Dobra, ona idzie to budować, jest git. O, śpiący są, ale mają łóżeczko. Więc nie powinno być z tym problemu. Patrzcie, wszyscy są śpiący, tu przydałoby się więcej łóżek. Otwórzmy to w ogóle, zobaczmy, co tu jest. U, 3 jajka, jakiś kokos. Grillowana ryba. Dobra, tu na razie nie będziemy po to płynąć, bo te rekiny... O, poszedł spać, widzicie? Czyli sam sobie kontroluje swoje te potrzeby. Tak jak spanie, widzicie, sleeping. Właśnie robi sleeping sobie. I tak, będzie zadowolony. Wybuduj tą tratwę. Poczekajcie, zobaczymy tutaj research. Te drzewka całe, no nie? Poczekaj, continue. Dobra, spójrzmy, co tutaj mamy. O, trochę tego. Troszkę tego jest. A, bo to są różne jakby te. Różne działy, eksploracja, to czyli to, tak? Eksploracja, produkcja, survival, gotowanie, woda. Dobra, coś byśmy mogli sobie zrobić, nie? Czekajcie, bo tutaj coś widziałem. Wybudować tratwę. Ale bardzo nie mogę wybudować tratwy, nie? Ten zrobić... O, właśnie, o to mi chodziło. Woda jest bardzo potrzebna, więc... Jak to się robi? Żeby oni to robili? Dobra, coś tam szuka. Aha, czyli to robi, tak? 2 punkciki na 90. No i dobra, niech się tego uczy. Wszystko jest w porządku. Tratwa, a tutaj jest tratwa. Tylko muszę zrobić właśnie jeszcze liny, te coś tam. Dobra, a nie mamy, drewna nie mamy. Więc musimy poszukać drewna. O, tutaj są jeszcze jakieś kawałki drewniane.
Ale mamy też zjeść jedzenie z tej kraty całej. Jak się je? Aha. Kopnij w drzewo. Tutaj musimy, ale to jak będziemy mieli dopiero tą stację do uzdatniania wody, tratwy musimy kopnąć drzewo też. Ty już się wyspałeś? Nie. Kopnijmy nim w drzewo, kick. Zobaczymy, co się wydarzy. O. Mamy tego. Jak on się nazywa? Kokosa. Kokosy się na pewno przydadzą do jedzenia, nie? Oj. Aha, bo ja chciałem wyciąć drzewo. <laughs> Kik. A tobie co się stało? Śpiąca jest bardzo. No to się wyśpi i wstanie, podejrzewam. Więc położymy ją spać, niech sobie się prześpi. Przecież bo on ma ten szpadel, nie? Znaczy łopatę, to niech on kopie. Ale ją... <laughs> Ona jest bardziej śpiąca. Gościu. Chyba powinienem jeszcze jakieś łóżko zrobić do tego wszystkiego, bo mu się chce też pić. Czekajcie, nie będę mu kazał pić. O, co się stało? Ważne. Aha, czyli jak się zablokuje, to on sobie sprawdzi. No i dobra. Aha, to on to wykopał, tak? Co to jest? Work area. Island Beauty. Czyli nasza wyspa nie jest piękna. <laughs> Minus 15. Czekaj, to wygląda tak, jakbyśmy mogli się pod ziemię podkopać. Chyba mu się kupę chce. Będziemy go obserwować, co zrobi. 3, 2, 1. O, zrobił kupę. To to? O matko, to jest jedzenie, nie? Fuj. Weź, pozbieraj to po sobie. Nie jedz tego, podnieś. <laughs> Szaleństwo. O nie, brakuje nam teraz tych patyków. O, dobra, mamy ten do wody. O, możemy to nawet postawić. Dobra, to zrobimy tu obok tu jedzonka gdzieś.
O. Już mamy dwie rzeczy do wybudowania. Dobra, chodź, będziesz budował konstrukt. I tak za chwilę mu wszystko się wyczerpie. W sensie będzie chciał zaraz jeść i pić. Dobra, ty buduj tratwę. A co ona jeszcze tworzy? A, pułapkę na ryby, dobra. <laughs> Zaraz sobie zbudujemy jeszcze pułapkę na ryby. Imię dla swojej tratwy. Możemy sobie sami zapisać albo wylosować nazwę. Lucky Dream. O, pięknie. Podwójną można zrobić? Okej. To jakie fajne, co to jest? Do budowania większych tratw. Doki. Drive draft. Move. Oj, dobra, płyniemy. Napij się z kałuży, a w ogóle trzeba tego użyć. Spróbować, jak ta oczyszczalnia wody smakuje. Znaczy smakuje, Boże, pracuje, działa. No, ty się trochę wyspałeś, więc idź. Dobra. Słonej wody, żeby napełnił. I w sumie głodny jest, pewnie zaraz pójdzie coś zjeść. A tu co się dzieje? A zbiera cały czas. No i git. On jak wstanie, to mu każe zrobić tą pułapkę na ryby. Będzie wspaniale. Jedzonko się robi, ten kopie. A tobie co się stało? On głodny jest. O, coś wykopaliśmy. Obydwaj są głodni. Właśnie to jest spoko, bo oni kontrolują swoje potrzeby. O, w trójkę wcinają, zobaczcie. <laughs> Prawie jak Simsy, nie? Okej, dobra, co to jest? Reset. A, to pewnie jest włas. Open hatch. <laughs> Trochę go nie otworzyłem, no ale się zaznaczyło. Bezpiecznik, a bezpiecznik tam jest, będzie potrzebny, żeby to otworzyć. Pewnie będziemy mieć podziemną bazę. O, a to ja nie wiedziałem, takie coś tutaj jest. Pewnie to było podawane wcześniej, no ja nie zwróciłem na to uwagi. No ale dobra. Mamy punkciory. O, widzicie? Science.
Na bak. No i dobra. I tak to, moi drodzy, wygląda. Dobrze. Oni będą sobie tutaj robić swoje rzeczy, kopać, uczyć się i spać. A ja będę na dzisiaj kończył, moi drodzy. Kończę, uciekam. Polecam giereczkę. Jeżeli macie możliwość dostępu do właśnie tego demka, to sobie to zorganizujcie, zagrajcie. Naprawdę jest fajne. Gierka jest dostępna, będzie dostępna na Steam. Także wishlist, lista życzeń, wiecie, tam trzeba kliknąć, obserwować. Mam nadzieję, że to się niedługo pojawi i że będzie można troszeczkę więcej porobić niż tylko to, co teraz. Dobrze, ja uciekam. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć.